A korlátozó hiedelmekről szeretnék beszélni, amik sokszor akadályozzák azt, hogy elérjük a céljainkat, hogy érezzük magunkat valakinek, hogy, hogy esetleg kigyógyuljunk egy betegségből.
Chcę dzisiaj porozmawiać o ograniczających nas przekonaniach, które niejednokrotnie przeszkadzają nam osiągać nasze cele, przeszkadzają nam czuć się tymi, którymi chcielibyśmy się czuć, są przeszkodą przed wyleczeniem się z jakiejś choroby i ogólnie przeszkadzają nam w życiu.
Nagyon sokféle korlátozó hiedelmünk lehet. A korlátozó hiedelmeket általában azok a személyek ültetik el bennünk, akik számunkra tekintélyek.
Możemy mieć bardzo wiele takich ograniczających przekonań, a zasiewają w nas je zazwyczaj takie osoby, które są dla nas autorytetem.
Ilyenek lehetnek szülők, tanárok, vagy számunkra fontos emberek, párunk, és főleg gyerekkorban ültetődhetnek el bennünk olyan korlátozó hiedelmek, amiket felül sem bírálunk, csak ösztönösen viszünk tovább magunkkal, mert egy kisgyereknek a szülő vagy egy felnőtt ember az az, az Isten.
Mogą to być rodzice, nauczyciele, czy też ważne dla nas osoby, jak na przykład nasi partnerzy. Głównie w dzieciństwie mogą zostać zasiane w nas takie ograniczające przekonania, których w żaden sposób nie weryfikujemy, tylko instynktownie przyjmujemy i idziemy z nimi przez życie.
Nem kérdőjelezi meg, hogy igaz-e, amit mond, vagy nem, rögzül bennünk.
Jest tak, bo dla dziecka dorosły człowiek czy też rodzic jest jak Bóg.
Ilyen korlátozó hiedelem fordulhat elő például a gyereknevelésben, a gyereknevelési módszerekben, és lehet, hogy később felnőtt korban tudat, tudatosak leszünk arra, hogy esetleg ahogy engem neveltek, az nem az igazi, nem így kellene, másképp, és még változtatok is, de ott van bennem időnként a kritikus helyzetben az a reakció, ami esetleg anyukám reagált, vagy az apukám, amit még nagyon nem szerettem, és utána megbánom.
Zatem dziecko nie podważa tego, co od nich słyszy. Nie sprawdza, czy to jest prawda, czy fałsz, a powstałe w ten sposób przekonanie zostaje utrwalone. Ograniczające przekonania mogą zostać zaimplementowane podczas wychowywania dziecka przez nieodpowiednie metody wychowawcze. Możliwe, że już jako dorośli świadomie będziemy rozumieli, że to, jak nas wychowywano, było złe i nawet będziemy starali się coś zmienić, ale w krytycznych sytuacjach zareagujemy tak samo, jak na przykład kiedyś reagowała nasza mama, a potem będziemy tego żałować.
Aztán vannak olyan hiedelmeink, amik akadályoznak minket abban, hogy, hogy az önértékelésünket rendbe tartsuk.
Są też takie ograniczające przekonania, które uniemożliwiają nam utrzymanie odpowiedniej samooceny, poczucia własnej wartości na odpowiednio wysokim poziomie.
Például, hogyha gyerekkorban, mondjuk ez igaz történet, azt mondja apuka a gyereknek, hogy bárcsak inkább kislányt csináltam volna helyetted, akkor a gyerekben ott marad ez az érzés, hogy az apu engem nem akar, és még a sám is több mint én.
Na przykład, jeżeli kiedy byliśmy mali, pewnego razu, i to jest prawdziwa historia, usłyszeliśmy od ojca: och, gdybym tak zamiast ciebie miał dziewczynkę, to w dziecku pozostanie poczucie, że tata mnie nie chciał i nawet pomyje są więcej warte ode mnie.
Aztán később metalál egy, egy tanár az iskolában, azt mondja, amikor belesült a versbe, hogy hülye vagy te kisfiam, vagy esetleg kinevetik a többiek.
A później, już w szkole, gdy źle powiedzieliśmy wierszyk, usłyszeliśmy od nauczyciela: jesteś głupiutki, mój chłopcze.
Aztán később tinédzserkorban a kis barátnője elhagyja, és egy másik szebb, csinosabb, gazdagabb fiúval kezd el barátkozni.
I jeszcze wyśmiała nas cała klasa. Następnie, już jako nastolatka, zostawia nas dziewczyna, bo wybiera ładniejszego i bogatszego chłopaka.
Aztán jönnek egyéb kudarcok az életünkbe, mondjuk nem kapja meg azt az állást, amit szeretett volna, aztán később elválik, és a gyerekeitől megkapja, hogy bezzeg az új apukánk mindent meg tud venni, te meg egy lúzer vagy, és akkor kialakul az emberbe egy korlátozó hiedelem.
A później przychodzą kolejne porażki w naszym życiu. Powiedzmy, nie dostajemy tej pracy, którą byśmy chcieli, a potem rozwód i od dzieci słyszymy: nasz nowy tata jest lepszy od ciebie, on nam wszystko może kupić, a ty jesteś luzerem. Wówczas w człowieku powstaje ograniczające przekonanie.
A korlátozó hiedelemnek a szerkezete olyan, mint az asztalnak a lapja.
Konstrukcję ograniczającego przekonania możemy porównać do blatu stołu, który jest podparty nogami.
És alátámasztják lábakkal.
Te zdarzenia, o których tu opowiedziałam, są właśnie nogami takiego ograniczającego przekonania, które powstanie w nas w późniejszym wieku i będzie brzmiało: jestem przegrywem i nic już ze mnie nie będzie.
Ezek a kis történetek, amiket itt elmondtam, ezek a lábai egy olyan korlátozó hiedelemnek, ami mondjuk később idősebb korban kialakul, hogy hát én egy lúzer vagyok, belőlem már nem lesz semmi. És hogy lehet Megszüntetni.
Jak można się tych przekonań pozbyć?
Én az e ef tét használom a konfliktus oldásra, de biztosan mindenkinek megvan az a technika, amit az embereknek, és ez a
Osobiście do rozwiązywania konfliktów używam E F T. Oczywiście każdy z nas może mieć swoją własną ulubioną technikę. Według mnie zaś takie ograniczające przekonania można zlikwidować w ten sposób, że podpierające je nogi, a więc te wspomnienia, które wciąż wywołują w nas złe uczucia, możemy przywołać i usunąć.
korlátozott hiedelmeket úgy lehet megszüntetni, hogy ennek az asztalnak a lábait, tehát azokat a fő emlékeket, aminek még mindig rossz érzés van, ha belemegyek, azokat felelevenítem, és megszüntetem. Az e ef té-vel ki lehet kopogtatni, és már nincs rajta, emlékszem rá, de már nincs rajta rossz érzés, nincs rajta negatív érzés.
Można je w cudzysłowie wypukać przy pomocy techniki E F T. Będziemy o nich pamiętać, ale nie będą już wywoływały złego, negatywnego uczucia.
Ha ezeken a történeteken végigmegyek, és megszüntetem a negatív érzéseket, ami, amik általunk keletkeznek, akkor eljutok oda, hogy újraértékelni tudom magam, nincs ott a múltamban lévő sok kudarc, már nem érdekel, és újból hinni tudok magamban.
Jeśli w ten sposób postąpię ze wszystkimi złymi wspomnieniami i sprawię, że przestaną generować negatywne uczucia, to osiągnę stan, w którym na powrót będę potrafiła docenić swoją wartość. Porażki z przeszłości przestaną mnie interesować.
Úgyhogy ezt ajánlom mindenkinek, ezt a technikát is.
Znowu uwierzę w siebie.
Szoktam hete, havonta tartani ebből készített tanfolyamot, akit érdekel a biologika szakegyetemi naptárjában megtalálhatja, hogy mikor.
Każdemu z Was polecam tę technikę. Raz w miesiącu prowadzę wykłady jej dotyczące na Wolnym Uniwersytecie. Zapraszam wszystkich, którzy interesują się biologiką i nową medycyną. Kochani, jako Biologika Polska przedstawiliśmy Wam kolejny materiał wideo. Jeśli wzbudził Wasze zainteresowanie, dajcie proszę łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał, aby być na bieżąco ze wszystkimi wystawianymi przez nas materiałami. Dziękujemy, do widzenia.